Kolejny film, kolejna przygoda. Łukasz, gdzie dzisiaj się znajdujemy?
Dziś jesteśmy w niezwykłym miejscu, bo jak widzicie, salon samochodowy, opuszczony salon, dokładnie francuskiego producenta samochodów, czyli Peugeota.
Głośniej.
Mm, nie wiem jeszcze, co czeka nas w środku. Nie wiem, co mam powiedzieć jeszcze.
Nie przedłużamy. Idziemy do środka za chwileczkę. A w środku na nas czeka kolega Bartosz.
Maciesza gościnie po raz kolejny. Z przodu yy, mamy oszklony ładny salon, tak gdzie na pewno samochody stały.
Oszklona witryna. Mhm.
Z tyłu biurowiec, piętrowy łącznik yy, ze serwisem i obsługą posprzedażową. Yy, Parkingi, znaki z parkingami, które są zarośnięte już. Resztę zobaczycie na ekranie. Salon chyba już długo opuszczony, bo widać roślinność zrobiła swoje, pod budynkami wyrosło, wyrosło zielone.
Zdobywa teren.
No a tutaj z tej strony w ogóle drzewa i krzewy zarosły na wysokość okien, powyżej okien. E, także nie widać tam nic z tej strony. Tak samo wejście do biurowca.
Tutaj miałeś samochód na gwarancji, mogłeś tu podjechać sobie i panowie wyszli w, w kombinezonach i ładnie tutaj przyjęli ciebie.
<laughs> Dokładnie. Zdjęciami zajmiemy się na samym końcu. Teraz będziemy kręcić materiał do filmu,
To co było tutaj pomieszczenie?
żeby się nie rozdrabniać.
Główne wejście jakieś dla klientów?
Nie, to miejsce do, do biurowca.
Czy tutaj płaciłeś? Kupowałeś, płaciłeś?
Yy, myślę, że może jakaś transakcja była tutaj wykonywana, ale tam był dział obsługi klienta zainteresowany głównie, żeby zobaczyli samochód, mogli się zapoznać, było była z tamtej strony.
Mhm, mhm. Niestety tutaj mamy zamknięte, ale zaraz znajdziemy wejście gdzieś od tyłu na pewno.
<laughs>
Parking duży, tak?
No, parking duży.
O, sporo samochodów. Dobry, dobry.
Panowie tu stąd?
Co?
Panowie tutaj stąd?
Jak stąd? Z Poznania?
Ochrony, tak?
Co?
Ochrony, panowie.
A czemu?
No tak się pytam, kto łazi, bo chcemy wiedzieć po sąsiedzku.
No. A, dobrze, nie wiem. My tylko oglądamy.
A, okej.
Ale te szkła powstawiane.
No.
Masakra.
Specjalnie.
Ale zobacz, tutaj kto, kto roztrzaśnięte butelki.
Ile to alkoholu poszło. <laughs>
Zabetonować.
Dobra, jesteśmy na terenie serwisu.
Są jeszcze dane nawet.
Mamy pewne dane osobowe, które zasłonimy.
No, zasłonimy.
Włączę oświetlenie. Może coś to da. Tak duża hala, że słuchaj.
Szkoda, szkoda troszkę.
Duża ta hala.
O, jak to słychać, kurwa, tak to. Wyłącz światło teraz, bo żeby nie było widać.
Wyłączam światło. Muszę wyłączyć światło, żeby się nie rzucać w oczy. Tu jakaś impreza. Jakaś impreza trwa. Dobry, dobry. Ktoś nam to nas zaczepił tutaj zza płotu.
Tam lepiej nie zaglądać, bo nielegalna siłownia i coś w tym stylu jest.
Ale tutaj za płotu gościu głowę wychylił. Czy z ochrony jesteśmy, nie? Czy skąd jesteśmy, nie?
Aha. Nie, bo tam są nielegalne walki czy coś w tym stylu.
A i może dlatego gościu się wystraszył, nie? No, no. Dlatego, widzisz?
Co?
Nielegalne walki tam mają. Dlatego gościu, wiesz, walki.
Jakie barki? Walki?
Walki, no. Dlatego próbował nas przestraszyć, czy z ochrony jesteśmy, wiesz?
Co ty gadasz tej?
A go Urbex nie interesuje. No dobra, to wszystko jasne. Tak jest, jest z nami Bartosz, tak jak mówiliśmy, gościnnie dzisiaj na naszym kanale ponownie.
Witam, witam.
Bartosz, duża hala.
Duża hala.
Na, na dole były chyba te siłowniki, gdzie samochody podnosili.
Dokładnie, ty, typowo, typowo serwis.
Już wymontowane. Były schodami do góry się dostaliśmy na piętro hali.
Magazyn.
Jakiś magazyn mówisz?
A jak to był magazyn części zapasowych, no to widać, że to jakieś uszczeleczki czy coś sobie wisiało na tych.
Mhm.
Jakieś uszczelki, takie coś, typowo części samochodowe i na samym końcu będą biura pewnie jakiegoś działu właśnie.
Mamy przepiękny widok z okna. Mamy przepiękny widok z okna. Ładna pogoda dzisiaj.
Ja teraz przez tydzień filmuję?
Pomieszczenie biurowe.
No i tu były te kompy, bo ja pamiętam fotki, nie?
No, no.
Łapy ktoś zostawił, ślady łap. Puściutko.
Pusto majot. Proszę, kancelaria syndyka.
Kanc syndyk zajął?
Nie będziemy pokazywać gdzie, ale jest kancelaria syndyka.
Mhm. Zajęto.
Czyli przez to upadło.
No, taki politycznym palcem. To były jakieś problemy finansowe, dość, dość o tym było dużo opisane w prasie.
A tu jest to, co byliśmy przy tych drzwiach, co były zamknięte na dole.
Została tylko myszka.
Myszka Logitecha.
Tak.
Logitech. Kiedyś miałem taką myszkę.
I sterownik grzejnika. Elektroniczny.
Mhm.
Szok. Ale te schody naprawdę są niepewne.
Co?
Myślałem, że zdjęcie robisz, czy co robisz?
A robię, no. Pierwszy szeroki kąt.
Został ten wentylator. Chcecie?
Dobra.
Dobra.
Pierwsze wejście to w ogóle było drzwiami tamtymi, które są zaklejone, nie? Jeszcze baterie działają.
O, dwadzieścia cztery stopnie mamy.
W sterowniku od klimy.
Jest czujnik temperatury jeszcze.
Tak, i to wszystko działa. To chyba było biuro narad. O, zamknięte.
Drzwi wejściowe.
No, a tu była pani sekretarka. Telefon. Sony Ericsson.
Dobra, tutaj mamy jakieś pomieszczenie. Może jakaś poczekalnia dla ludzi albo coś takiego.
Cały papier został tam.
Mhm. O, tutaj. A, tutaj nie jeden kontrakt został podpisany w tym pomieszczeniu, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Biurko, biurko prezesa. Ładne biureczko.
Tylko że nie ma napisu e, Peugeot, to byłoby miał fajne zdjęcie z zabiórka.
O, i mamy hasło podane.
No.
PIN, kod
Wiesz, napis
Tak, wiem, wiem.
dostępu, proszę bardzo, żeby nie zapomnieć.
Peugeot, to tak, to by takie zdjęcie rzucił.
No dokładnie, nie?
Wiesz, jakiś napis albo znaczek chociaż ten L.
Nokia osiemdziesiąt dwa dziesięć.
Wiem, o co ci chodzi.
To był kiedyś biznesowy telefon, wam powiem, naprawdę. Mega. No i takie mamy przejście.
No lipa, nie? Bo jest pustostan ogólnie.
No pustostan jest. Same szafki zostały. Niestety samochodu nam już dzisiaj tutaj nie dostawią.
Tak myślę, gdzie to się zamykało tu. Ja nie są w ogóle drzwi od tego.
A właśnie.
Powinny być chociaż łapki.
No właśnie, nie ma łapek.
Tak jakby te drzwi nie były stąd.
Nie ma. Mhm.
No weź przymierz, gdzie to powinno być.
A widziałeś ten?
Tu nie?
Mhm. No w ścianę normalnie.
Nie było.
Nie ma, nie ma.
Bardziej to się założyło, ale te gaśnice to jest porażka. Wszystkie gaśnice ktoś zdemontował.
I taki bałagan później robią. Dobrze, Łukasz, byliśmy na dziale serwisowym, teraz przedostaniemy się na drugą część budynku i zobaczymy nam, co nas tutaj czeka.
Na funkcję, yy, na budynek z funkcją reprezentatywną.
Kamera.
Atrapa. Atrapa. No, kiedyś zdobywali, zobacz.
No takie to stare tu.
dwa tysiące drugi.
No niezły sprzęt.
No tutaj jakość.
Technika grzewcza.
Tak, jakość wykonania jest zachowana.
No w końcu salon, nie?
Mhm.
Są jeszcze nowoczesne.
O, jest serwisowe stroje
Przeryte.
serwisantów. Marcina, Marcin, Myjnia kosmetyka, proszę bardzo.
No i aż kompleksowe usługi, no już też zacieka, widzę ten.
Mm, sufit przecieka, no.
Przecieka. No niestety miejsce jest, ono może nie jest zdemolowane. Ono po prostu rozkradzione.
Ale już nic się z tym nie stanie niestety. O. Recepcja serwisu.
Po prostu rozkradzione, nie? Ewidentnie.
No i tutaj współpracowali z ubezpieczalnią. dwa tysiące czternasty rok kalendarz, słuchajcie, do października dwudziestego pierwszego pracowało. Tu data się zakończyła na jesień dwa tysiące czternasty.
No tak jakby. Mhm. Czyli trochę to stało.
Serwerownia, tak? U P S do podtrzymania prądu, zasilania.
Jest.
Zobaczmy, po drugiej stronie biurka.
Masz jedyny zachowany ten komputer.
Czyściutko na biurkach, wszystko wyczyszczone.
Della. Procesor. O.
O, certyfikat mamy. Ukończył cykl szkoleń i uzyskał tytuł doradca serwisowy klienta. Elegancko.
Pokazałeś jedyny komputer? Serwerownię, zachowany komputer, U P S, Switcha, wszystko jeszcze jest.
Tak, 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 tutaj jest. Mamy komputer. Tutaj to zachowało się jeszcze.
Pentium cztery słynny.
Kiedyś to była maszyna, taka serwerownia, jaka serwerownia trochę kosztowała.
Na, na chwilę obecną to komputer warty dziesięć złotych. Pentium cztery. Pewnie jeden giga ramu, przy dobrych wiatrach i, i
No.
Mm.
integrowany Intel bez H D, więc nawet na YouTubie filmika nie obejrzysz w siedemset dwudziestce.
Mm. W dzisiejszych czasach, prawda?
Pusto. Pusto.
No i teraz słuchajcie, sobie przejdziemy do części tej najciekawszej dla wszystkich kupujących samochód nowy. To była ta przednia część,
Jedno pomieszczenie w środku.
gdzie mieliśmy samochody prezentowane.
Tu na pewno jakieś, to jakieś auto stało.
Tu jakieś auto stało na pewno.
No, na tym podejście, nie?
Na pewno jakieś reprezentacyjne.
Ciekawe, jak tu wjeżdżali samochodami do środka.
Właśnie mnie to też ciekawi jak...
Tu, chyba tym wyjazdem. Tym, przodem.
Aha. Możliwe.
To co? Mieliśmy w tej części ubezpieczenia, tak? Mogliśmy ubezpieczyć autko sobie. A, czy mogłeś sobie wejść? Rodzinnie, prawdaż? I to się przypomina z pizzeriami takie, takie loża, no.
E, wiesz. Taka loża jakby.
Mhm, mhm.
Loża.
No i, spra i sprawny dziurkacz.
Lubię. Myślę, że to bardziej chodzi o to, że jest ubezpieczenie, otacza cię opieką dookoła.
Mhm.
Yy, tak, żebyś się czuł bezpiecznie po prostu.
Gdzie jest to igły?
Co to jest? To jest coś w środku, czy co?
Jest.
Jest. Takie oszklone mocno. A, czyli taka kanciapa. O, ceny mamy Peugeotów.
Dużo ci pewnie kosztowało.
dwa tysiące trzynasty rocznik, czyli co, do dwa tysiące czternastego, jak ten kalendarz się zatrzymał?
No tak jakby, no.
Czy z tego wychodzi? My to się dowiemy jeszcze.
Aha, bo to używa, to już używki są.
Tak.
Kupowali, już sprzedawali, ciekawe dlaczego. Premium.
Nowy przewód do Ethernetu? Nie. To jest do telefonu. Modemu.
Mhm.
O!
Co tu mamy, płytę?
Tak.
Płytę z muzyką, czy z prezentacją samochodu na pewno też, nie?
Podobno z prezentacją samochodu.
I zamknięte, zobaczcie, Peugeot sto siedem.
O. Patrzcie. Świetnie.
Okej, zrobię taki, taki temacik. Prezentacja płyt, proszę bardzo.
Czy tak wygląda, że to jest płyta.
Jeszcze się zachowały. Mhm.
Witamy, płyta D V D.
D V D nawet, proszę.
Tak. To jest prezentacja sto siedem pierwszej. Ciekawe, na pewno jakiś filmik schowamy, żeby nie było.
Tak jest.
Skąd zabraliśmy, to odkładamy.
Zostawiamy. Zobaczmy tutaj. Dział sprzedaży dla firm. A podobne pomieszczenie, Bartosz jak tam. Skoro szyty tradycyjnie, dokumenty.
O, nawigacja Navteqa.
O, nawigacja, proszę bardzo.
Telefon systema. Jeszcze na płycie C D.
C D ROM. Mhm.
O, zachowana. Nie wiemy z którego roku.
Niestety już aktualizacji nie dostaniesz. Po polsku też masz, zobacz.
dwa tysiące pięć.
Elegancko.
dwa tysiące pięć, ale to tak kompletna.
Mhm.
Bardzo ciekawe znalezisko. Co tu jeszcze możemy pokazać? Chyba nie chyba.
Tutaj z tej strony chyba już podejrzewam, nic się nie zachowało.
Nie.
Szufladka na długopisy. A, nic nie ma. Tutaj
Pusto, pusto.
puściutko. No to zobaczmy, Bartosz, dalej. Widzowie są zniecierpliwieni na pewno.
Miejsce, gdzie była sprzedaż części. Kable jeszcze. V G A.
Czy myślę, że to jest świeży temat, może był tu komputer właśnie niedawno jeszcze.
O, ładne V G A z tym.
Mhm.
Na spokojnie możesz dzisiaj go używać, bo jest z tym, no.
Filtrem. Mhm.
Przejścióweczki. Dobra, wszystko mam nagrane, wyłączam.
Tu jest to. A tutaj? Tu jeszcze? Wszystko na pewno?
A weź. Chyba nie.
Myślę, że nie, Łukasz.
Tam jeszcze nie byłem.
Też nie byłem.
Nie wiem, gdzie było wejście.
A tu masz co, wy, wy, o, o, te wykładziny, skórę, zobacz.
A, tutaj.
O, jaki ile rodzajów, zobaczcie. Nawet na dzisiejsze czasy te samochody całkiem, całkiem ładnie wyglądały. Peugeot sześćset siedem. O, to jest te pomieszczenie, które widzieliśmy przed chwileczką z tamtej strony, a my sobie przejdziemy. To jest taka ścianka stworzona.
Kabel, zostały kable zasilające.
O, jesteśmy u Bartosza.
Kable zasilające, internetowe.
Telefonken, taki pilocik.
Byś poświecił, tu też jeszcze trochę tylko przewodów ładowarek zasilające za tym.
A, przewodziki, no. Mhm.
Wszystko, co pewnie było warte, zostało już wyniesione.
No i też nam tutaj kalendarz wskazuje dwa tysiące czternasty. Symbol upadku, rok upadku. O, tu cała ściana informacji, plakatów.
Opony, opony. No to chyba ścianka zrobiona na szybko.
Tak, tak, z mebli tylko.
Jakieś pomieszczenie, pomieszczenie najprawdopodobniej miało inną.
Mhm. Inne przeznaczenie.
No jedyne co, to można powiedzieć, że się zachowały fotele, no.
Biurowe.
Zajęte przez komornika. Przez syndyka. Krzesło obrotowe numer sto siedemnaście, czyli przynajmniej było sto siedemnaście krzeseł.
No i co? I leży sobie. Wiemy, ile było krzeseł.
Nie wiemy, ale sto siedemnaście jest ta cyfra, więc musiało być więcej.
Mhm.
Co tutaj?
To przejdźmy na drugą stronę, tu też nie byłem jeszcze. Pomieszczenie kuchenne.
Tak, aneks kuchenny dla pracowników i no to jakiś pokój nara taki.
No. O, tu był U P S-y, zostały. Komputer był na pewno.
To jest tak, zostały. Aż dziwne, że... Aż, aż dziwne, że zostały.
A już rozładowane i... Zaraz zwój kabli tu idzie, to myślę, że była ta, też tutaj gdzieś.
Jeszcze dyskietki trzy i pół calowe
Była centralka, to
A to może były
same.
było ten...
rejestratory tutaj, do nagrywania, monitoring.
Rejestratory do, no, do monitoringu.
Monitoring tutaj, no też tak.
Myszka kiedyś była nowa.
Mhm, było pudełeczko, znaczy jest pudełeczko, była myszka. Mhm. Zasilacz.
Zasilacz, ciekawe do czego by się przydał. O nie, piętnaście woltów.
Myślę do rejestratora.
piętnaście woltów to bardzo niepopularne u nas.
Mhm.
Yy.
Nasza dzisiejsza podróż dobiega końca. W ten sposób pokazaliśmy Wam opuszczony salon samochodowy.
Oznaki grupy restauracyjnej.
Myślę, że fajne miejsce. No, właściwie już tutaj dosyć mocno opróżnione, ale zawsze materiał godny pokazania. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.